Przed betą więcej informacji przekazuje nam Temporyal niż oficjalne konta Battlefielda. W tym materiale dowiecie się więcej o wspomnianych przed chwilą kolejnych znaleziskach Temporyala, m.in. o Battle Passie czy wyposażeniu pojazdów, oficjalnie opublikowanym soundtracku gry i plotkach odnośnie jego związku z betą oraz o tragicznej wiadomości, jaka niedawno obiegła Battlefieldową społeczność. Zapraszam ponownie do uważnego słuchania materiału. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Zacznijmy od nowego dla serii oznaczania punktów na mapach. Jak dobrze wiecie z poprzednich materiałów, podbój od teraz będzie zawierać sektory, które będą z kolei dzielić się na mniejsze flagi. Na ekranie możecie teraz zauważyć poszczególną liczbę tych większych sektorów na daną mapę. Jak zaznaczył jednak jeden z deweloperów, każdy sektor może się rozkładać na kompletnie inną liczbę pomniejszych flag. Dla przykładu podał mapę Orbital, która ma 8 małych flag, a one rozkładają się na 4 duże sektory po jednej fladze i 2 sektory po dwie flagi. Brzmi może trochę zagmatwanie, no ale gdy zagramy, to wszystko powinno być bardziej klarowne. Klarowne jest natomiast to, że Temporyal kontynuuje prezentację swoich znalezisk. Na pierwszy rzut weźmy sobie wyposażenie pojazdów powietrznych. Odrzutowce F-35E Panther i Su-57 Felon będą uzbrojone w armatę automatyczną bazującą na systemie Gatlinga kalibru 20 i 30 mm, pociski powietrze-powietrze oraz pociski kierowane radarowo do strącania wrogich maszyn oraz pociski powietrze-ziemia do eliminowania celów naziemnych. Jako gadżety standardowo w wyposażenie wejdzie nadajnik zakłócający naprowadzanie pocisków przeciwnika, flary oraz kolokwialna naprawka. Śmigłowce AH-64 Apache Warchief i KA-520 Super Hokum z perspektywy pilota także będą uzbrojone w różnego rodzaju pociski naprowadzane, działko, towy itd., a strzelec będzie obsługiwać działo kalibru 30 mm, natomiast gadżety pozostają takie same jak w przypadku odrzutowców. Lista, jak i odbiór tych wszystkich rzeczy może się jednak naturalnie zmienić i miejcie to zawsze na uwadze, bo to, co jest w plikach, nie zawsze trafia w całości do gry. Su-70 to jeden z tajemniczych pojazdów, który na razie ma tylko adnotację bez pokrycia żadnymi detalami. Gąsienicowy pojazd M5C Bolt widoczny na pierwszym zwiastunie będzie mieć opcję układania różnych typów min. Oprócz wyrzutni odłamkowych, kasetowych czy zapalających dochodzą pociski dymne, a strzelec wesprze nas za pomocą działka 30 mm, minigana czy pocisków kierowanych. Wygląda na to, że Battle Pass będzie standardowo zawierać zadania tygodniowe o określonej wartości odblokowującej nasze postępy w drzewku karnetowym. Ekran na koniec rundy pozwoli nam zobaczyć wtedy nasze postępy. Udane ucieczki ze strefy zagrożenia mają się naliczać i gwarantować w zamian unikalne bonusy jak przeceny na broń czy pewne perki. Na koniec dataminer podzielił się z nami umiejętnościami niezapowiedzianych jeszcze specjalistów. Najciekawsze z nich to moim zdaniem Samarytanin, który sprawniej obchodzi się z reanimowaniem, sieć trojanowa, którą mogliśmy zobaczyć na jednym z urywków gameplayu, czy tajemniczy skaner AR, o którym nic na razie nie wiemy. Swoją drogą zapraszam Was na Battlefield Polska Discord. Często mnie pytacie o Discorda czy o kompanów do gierki, więc jest to takie pewne remedium. To nie reklama, bo sam jestem tam obecny, także łapcie też 5 kodów do Battlefielda 5 na Origina. Podziękowania ponownie należą się Cyrtafixowi.
7 września w internecie zrobiło się poruszenie za sprawą informacji o oficjalnym soundtracku Battlefielda 2042, który pojawił się na iTunes czy Spotify z możliwością odsłuchania 22 września. Kopacze szybko doszli do plików dźwiękowych, które następnie zaczęły pojawiać się już praktycznie wszędzie, więc główna artystka, notabene laureatka Oscara za Jokera, sama upubliczniła swoją twórczość. I radzi jednak, żebyśmy lepiej nie używali treści na filmach czy streamach, aby nie dostać strajka, przynajmniej do 22 września. Natomiast ciekawym zjawiskiem jest to, jak szybko tym razem zareagowano na sytuację panującą w sieci, nieprawdaż? W mojej ocenie jest to kawał dobrej, solidnej roboty, ale jak wiadomo, o gustach się nie dyskutuje. Oprócz głównego motywu reszta tracków różni się nieco od tego, co zaserwował nam w ostatnich dwóch tytułach Johan Soderquist i Patrick Andren. Podkład ma się jednak dobrze komponować z wizualnym aspektem gry, no a pani Hildur przy Jokerze udowodniła, że zna się na rzeczy. Ja jakiejś gruntownej ocenie tego nie poddam, bo krytyk ze mnie słaby, no a większość mi się rzeczy podoba, natomiast personalnie i tak umieściłbym wyżej soundtrack z Battlefielda 1, który ma dla mnie jakoś takie szczególne znaczenie. Twórcy teorii spiskowych, tym razem bardzo zresztą prawdopodobnych, twierdzą, że poprzedni termin publikacji zaplanowany na 22 września pokrywa się z tym, o czym mówił wcześniej Tom Henderson, czyli rzekomą betą. Jednak czy się to ziści? Jest to prawdopodobne, ale wszystko zweryfikuje rzeczywistość. No a na sam koniec tragiczna informacja z ostatnich kilku dni. Aktor Michael K. Williams, grający i podkładający głos pod Irisha, czyli postać pojawiającą się w kampanii Battlefielda 4 oraz która będzie obecna w 2042, został znaleziony martwy w swoim apartamencie w Nowym Jorku. Wstępną przyczyną przed autopsją jest niestety przedawkowanie. Teraz jakoś tak inaczej będzie się patrzeć na tę twarz w grze. Życie nie jest jednak tak kolorowe, jak nam się czasami wydaje. Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie, no a w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdecznie za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!